Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Ten odcinek jest z głosem, ale także informacyjnym. Na początku tego odcinka chciałabym pozdrowić po prostu Jula, czyli ja oraz Roni526. Chciałabym potoczyć temat YouTube'owy i powiedzieć Wam, dlaczego chcę nagrywać na YouTube i co mnie do tego skłoniło. Skłoniło mnie to, ponieważ kiedyś miałam kanał na YouTube, ale zrezygnowałam z niego, ponieważ cała klasa się o tym dowiedziała i było dosyć nieprzyjemnie. Miałam inny kanał, oczywiście teraz zmieniłam tą nazwę i mam Karoline MSP. Więc no, to mnie skłoniło, ponieważ zawsze, od zawsze lubiłam nagrywać, zawsze miałam taką tak jakby potrzebę i tak czasami nawet udaję, że nagrywam, ale to jest mniejsza. Więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. I chciałabym Wam powiedzieć, że niedługo może się pojawi nowa seria z Diep.io. W kolejnym odcinku opowiem Wam, co to, ale na pewno większość z Was zna. Więc tak, to by było na tyle, jak już przed chwilą mówiłam i pa!